Virga sola existente ena fuit angelus, Gabriele est appellatus atque missus elitus, clara facie que dicit Ave Maria, clara facie que dicit Ave Maria. Clara facie que dicit audite carissimi, clara facie que dicit audite carissimi, en concipies Maria, Ave Maria.
Two weeks in the Virginia jail for my lover, for my lover.
Kocham cię w słońcu i przy blasku świec.
Niezadumany ksiądz robak dobrodziej.
I przysięgam ci, ale słuchaj.
Dobrze, że wróciłaś, kwiaty w wazonie.
Znów oswojone
Kopią wodę.
Nie przeżyłem czegoś takiego w te święta.
Się dzieje, no ludzie się poznają, jest radosna atmosfera.
Myślę, że jest to przeżycie wielkie dla nas i przeżycie wielkie dla całej beczki.
Lodu, ale nie tego w kostkach, a ulubionych lodów, które tak...
A ja pozdrawiam wszystkich tutaj genialnych ludzi, bo to był pierwszy wyjazd z beczką. W ogóle tutaj się przekonałam, jak to wszystko fajnie funkcjonuje.